Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu Żywiecki Trójgłos Artystyczny, Wishbone Ash w Kętach, pastorałka dla hospicjum, druga odsłona nocnego biegu dwóch szczytów. Już za tydzień Burn in Snow dwa tysiące czternaście. Premierowe pokazy w Heliosie. Zaczynamy! W Regionalnym Ośrodku Kultury w Bielsku-Białej trwa wystawa Kontynuacje malarstwo, konserwacja dzieł sztuki rodziny Mrowców.
Wielowątkowe malarstwo z podtekstami, ukrytymi symbolami i metaforami. Sztuka, która wciąga widza w dialog z artystą. Mistrzowskie ukazanie fascynujących relacji międzyludzkich. Doskonały warsztat, odważnie prowadzona kreska. Tak w skrócie można opisać twórczość malarską Stanisława Mrowca. Motywem przewodnim dzieł żony artysty jest przyroda, która staje się wyrazem osamotnienia i przemijania. Stanisława Kowalska-Mrowiec jest także autorką studiów portretowych dzieci. Artystka najlepiej czuje się w rysunku, delikatnym szkicu o wiotko prowadzonej kresce. Tradycje artystyczne kontynuuje córka Katarzyna, której domeną jest konserwacja dzieł sztuki.
Jedna z najpopularniejszych brytyjskich formacji rockowych lat siedemdziesiątych, Wishbone Ash, zawita już dwudziestego siódmego lutego do Kęt. Artyści na pewno porwą nasze serca energetycznymi dźwiękami i charakterystycznym podwójnym brzmieniem gitar. Wishbone Ash reprezentują muzykę będącą połączeniem hard rocka z rockiem progresywnym. Hospicjum Świętego Kamila w Bielsku-Białej po raz pierwszy w swojej dwudziestoletniej historii organizuje przedstawienie charytatywne. Zebrane fundusze zostaną przeznaczone na działania, których celem jest jak najstaranniejsza opieka nad chorymi. Przedstawienie Pastorałka Jak Jagusia Diabła Przechytrzyła odbędzie się dwudziestego czwartego lutego o godzinie osiemnastej w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej.
Druga odsłona nocnego biegu dwóch szczytów już jutro w Wiśle. Tym razem bieg odbędzie się na dystansie Mount Everest osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów. W biegu może uczestniczyć każdy, bez względu na wiek. Jedynie co jest nam potrzebne, to posiadanie własnego źródła oświetlenia. Start biegu o godzinie osiemnastej trzydzieści z placu Bogumiła Hoffa w Wiśle. Serdecznie zapraszamy. Method Man, Redman, A S A P Ferg, Sokół i Marysia Starosta. Te gwiazdy już pierwszego marca wystąpią w Bielsku Białej podczas Burn in Snow Heya. Jest to jedyna w swoim rodzaju impreza łącząca festiwal muzyczny z największymi zawodami snowboardowymi i narciarskimi.
Kolejna edycja Burn in Snow Heya odbędzie się w Bielsku Białej już pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku. Tym razem bawimy się w hali widowiskowo-sportowej oraz nowo powstałym ośrodku narciarskim Dębowiec. Już od godziny dziesiątej na Wielkiej Skoczni rozpoczną się zawody prestiżowego cyklu World Snowboard Tour i Association of Free Skiing Professionals. Zawodnicy z całego świata pokażą nam swoje umiejętności na skoczni powstałej z ponad sześciu tysięcy metrów sześciennych śniegu. Tu też odbędzie się pierwsza muzyczna część festiwalu. Na scenie zewnętrznej wystąpią między innymi Lady J, Spisek Jednego, Stigar Bonko i D J Falcon. Naprzeciwko sceny znajduje się strefa gastronomiczna, a tuż za nią Demo Town, czyli darmowe testy najnowszego sprzętu snowboardowego i narciarskiego. W tej części znajdziecie też strefę heja i całe mnóstwo dodatkowych atrakcji. Tuż po zakończeniu części sportowej po godzinie dwudziestej pierwszej przenosimy się do hali widowiskowo-sportowej. Tam jako pierwszy zagra D J Steez, do którego dołączy Sokół i Marysia Starosta. Tuż po nich występ jednego z najgłośniejszych debiutów ubiegłego roku, A S A P Ferga i punkt kulminacyjny wieczoru, Method Man i Redman. Na koniec zagra dla Was duet Flirtini. Festiwalowy parking znajduje się wokół hali, stąd też będą kursować lokalne autobusy, taksówki i busy w relacji Festiwal Centrum, Festiwal Szczyrk.
Już od dziś w Heliosie zobaczyć będziemy mogli premierowe pokazy takich filmów jak Tajemnice Filomeny, Rodzinka nie z tej ziemi, siedemdziesiąt dwie godziny, Masz talent i Pompeje. Masz talent to poruszająca komedia romantyczna o tym, jak spełniają się najbardziej nierealne marzenia. Oparty na prawdziwych wydarzeniach film opowiada historię Paula, który swoim występem w brytyjskiej edycji Mam Talent wzbudził absolutną sensację.
But that was surprisingly exhilarating.
You can be very proud of yourself.
So you've shattered your collarbone, broken four ribs and dislocated your pelvis.
You have got to stop doing this to me.
Pompeje to wielka przygoda, nieśmiertelny romans oraz epickie odtworzenie jednej z najważniejszych katastrof starożytnego świata. Niewolnik Milo zakochuje się w córce zamożnego kupca. Gdy dowiaduje się o jej zaręczynach z rzymskim senatorem, robi wszystko, by temu zapobiec.
Jak co tydzień mamy do rozdania trzy pojedyncze zaproszenia na dowolny seans w kinie Helios. Odpowiedz na pytanie, kto jest reżyserem filmu Pompeje? Odpowiedzi przesyłajcie na adres konkursy małpa beskidnews kropka p l w tytule wpisując swoje imię i nazwisko. Do poniedziałku do godziny trzynastej. To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w poniedziałek. Miłego weekendu i do zobaczenia.
Here we go.
Ready. Ready. Stand by. Ready. System malfunction. System malfunction. You will be terminated. System malfunction. System ready.
Ready.